Naciśnij.
A więc zaczynajmy.
Witam serdecznie.
Ja też również witam bardzo serdecznie, albo można powiedzieć, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, amen. Tak dla informacji, Laudetur Jezus Chrystus też po łacinie.
In saecula saeculorum, amen.
Tak jest.
Drodzy, drodzy słuchacze albo drodzy widzowie, za, zależy kto tych naszych rekolekcji będzie słuchał.
Tak, niestety nie zdziwcie się tego, że nie będzie nas widać, ponieważ to jest nagranie dźwiękowe.
Otóż
Ja na Skype'ie nie posiadam kamery, więc będzie tylko nas słychać.
ani ja też, ponieważ my z kolegą jesteśmy osobami niewidomymi, więc to może najpierw się przedstawmy.
Nazywam się Rafał Węsierski, mieszkam w Bąkowcu.
Nazywam się Michał Brajer, mieszkam w Kaliszu.
No tak, jeżeli chodzi o zainteresowania, to ja się interesuję fantazją i różnymi takimi rzeczami, ale to nie o tym dzisiaj mowa, tak.
To, to tak samo, to, to, ja, to ja również się, to ja się interesuję na przykład historią, religią, polskim i językami obcymi, ale to też dzisiaj nie o tych moich zainteresowaniach mowa, ale o jednym naszym zainteresowaniu wprawdzie.
Tytuł tego dzisiejszego naszego spotkania będzie Bóg nas kocha. Co to dla nas oznacza, moi drodzy, i, i czego możemy, jakby to powiedzieć, no, co my możemy zrobić, żeby, żeby no, nie, no, starać się nie obrażać naszego Pana Boga. O tym właśnie dzisiaj. I o zbawieniu oczywiście także.
Otóż Rafał ma bardzo bogate świadectwo swojego życia, które, które opowiada o tym właśnie, jak, jak Bóg go wybawił z różnych opresji i może śmiało powiedzieć, że Bóg, że Bóg nas kocha. Także Rafale, oddaję Tobie głos.
A więc posłuchajcie mojego świadectwa. Otóż kiedyś, kiedy byłem w Krakowie, w szkole dla niewidomych na Tynieckiej siedem, na ulicy Tynieckiej siedem, no, za, było wszystko w porządku w czasach dzieciństwa, ale potem zacząłem się buntować. Po prostu zacząłem mówić, że tam głupi Bóg i tak dalej. Tak to niby nic niewinnego, tak? Przepraszałem za to i w ogóle, ale pewnego razu po prostu tak się zezłościłem, że zacząłem przeklinać Pana Boga. Znaczy, to tak, Boga Ojca nie, ani Boga Ojca tak, ale Syna Bożego i Ducha Świętego twierdziłem, nie, nie będę przeklinał. No i zaczęły się, no po prostu wpadłem w taki jakiś, nie wiem jak to powiedzieć, am, określić amok, który kojarzył się, a raczej powodował to, że po prostu obrażałem wszystko, co związane z religią, no prawie wszystko, tak? Niby się modliłem, mój kolega mi dokuczał i tak dalej, ale, ale ciągle cały czas obrażałem Pana Boga gdzieś tam w podświadomości.
Zna, tak.
Obrażałem Boga, aż w końcu pewnego razu, kiedy przyjechałem do domu na wakacje, miałem pewnego razu taki dziwny sen, że niechcący obraziłem nawet Pannę Świętą, czyli Panią Maryję. No i miałem dziwny, dziwny taki sen, że miałem kilka nóg, które nie mogły zmieścić się w spodnie. Przerażony byłem. A potem moja pani od religii powiedziała, że przecież Bóg działa mocą Ducha Świętego. Nie można przecież tak sobie myśleć, bo ja o tym się zwierzyłem.
No i, no i ja to zrozumiałem, przeprosiłem na szczęście, mam nadzieję, że <laughs> nie zgrzeszyłem przeciwko Duchowi Świętemu, no, no przeprosiłem Pana Boga, no i zrozumiałem, że to jest błąd i zacząłem się nawracać powoli, ale skutecznie. Aż do dzisiaj jestem, no, staram się modlić. Przepraszam, jeśli coś pokręciłem, nie ta, jeśli coś nie tak pokręciłem, ale takie jest moje świadectwo. Oddaję głos Michałowi.
Otóż, otóż ja wprawdzie <laughs> aż takiego bogatego świadectwa to nie mam, bo jakoś u nas, znaczy w moim życiu jakoś Pan Bóg był od zawsze, od, dosłownie od maleńkości, jak chodziłem z mamą do kościoła, jak mnie, jak, jak siedziałem, siedziałem w wózeczku i jechaliśmy do kościoła, tak to, tak to było, aż w końcu taka ta głębsza więź pogłębiła się, gdy zmarł nasz święty papież Jan Paweł drugi.
No widzisz.
To mój tata kupił mi wtedy płytę. I otóż stało się potem tak, że jakoś ta, ta więź się tak pogłębiła, pogłębiała, no i, no i do dnia dzisiejszego czuję, czuję naprawdę obecność Pana Boga. I powiem jedno, Bóg jest w naszym życiu, Bóg działa. I powiem, że rozważam bardzo głęboko powołanie kapłańskie. Prawdopodobnie, że zakonne, bo to do dwu, dwa zakony, co, coś tak rozważam, Franciszkanie i dominikanie.
No to.
I otóż takie, takie nasze świadectwa, ale y, teraz przejdźmy do rozważań. Rafale, oddaję tobie głos, ty powiedz pierwsze rozważanie.
Bóg nas kocha. Co to znaczy? Że Bóg oddał dla, za nas życie, że poszedł na krzyż, nie myśląc o tym, że taki Rafał potem tak, tak się odwdzięczy za to, ale no za to przepraszam. No jeżeli nie, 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 nie obraziłem. No, że, że no. No więc o to chodzi, że Bóg nas kocha tak mocno, że my tego nie potrafimy zrozumieć. Na przykład przy, przytoczę tutaj takie zdarzenie z, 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 z Lourdes, jak Maryja powiedziała świętej Bernadette, no, Bernadetcie Soubirous, że jakbym pokazała ci naprawdę, jak kocham, to byś płakała ze szczęścia. Że tak to wygląda. I my czasami nie zdajemy sobie z tego sprawy, że po prostu czasami omija nas taka szansa, taka szansa, a potem już jest za późno, potem po śmierci już jest za późno. A niektórzy specjalnie mówią Panu Bogu nie, niestety. A ja powiem zawsze, no, Panu Bogu tak, chociaż obawiam się, no tutaj mogę powiedzieć, bo to w końcu internetowe rekolekcje, że boję się oddawać całkowicie Panu Bogu, no bo mam jakiś taki lęk. I proszę, żeby Pan Witu wytłumaczył mi te sprawy i może się uda w końcu całkowicie powierzyć Bogu.
Ra- raczej ja uważam, że, że należy się powierzyć całkowicie Bogu, że im, że im bardziej będziemy w Nim trwać, tym też będziemy czuli głębszą Jego obecność i większą miłość Pana Boga.
No, no mów, mów, mów.
No tak, wiesz, przeraził mnie trochę dzienniczek. Przepraszam, że tak się zwierzam, ale no niech pewien werset z, z, z dzienniczka siostry świętej Faustyny, który jednak napawał otuchą na końcu, bo mówi, że zrobiłbym wszystko, gdybym wiedziała, że da się kogoś ocalić, zanim zamorduje bliźniego. Więc cóż, no.
Ja, ja, na przy, ja na przykład uważam, że ogól, ogólnie miłość Pana Boga jest i powiemy, że Pan Bóg nas kocha nie tylko za nasze dobre uczynki, bo co po niektórzy postrzegają Boga jako, że Bóg to policjant, który za każde przewinienie wsadza do piekła.
No co?
Albo, albo za jakiegoś tam yy, sędziego, który, który po prostu...
Co surowego, okrutnego. Jeden ksiądz zresztą mi opowiadał taką historię, jak na początku nawracał się na Boga i też to ciekawe świadectwo jest.
Dosłownie.
On też tak właśnie myślał, że, że tak się to wszystko odbędzie, że po prostu dostanie pałą w głowę i poleci do piekła.
O.
Nie no. Co zrozumiał, Pan Bóg mu to wytłumaczył, że to nie tak, że to nie tak działa, nie w, nie, nie w taki sposób.
Dos.
Zresztą jest też w dzienniczku świętej Faust, świętej siostry Faustyny mowa o koronce do Bożego Miłosierdzia, którą bardzo gorąco polecam. Ja to odmawiam zawsze dziesiątkę o piętnastej. Bo to bardzo ważna rzecz. Znaczy, bo jest taka, jest taka wizja, kiedy właśnie święta siostra Faustyna odmawiała tę koronkę i ja to po prostu widać było, jak ratowała tym zmarłych. Nie wiem tego inaczej. Nie pamiętam, jak to, jak to było.
Tak, tak, przycytuję.
Jak Michale pamiętasz, to dokładnie opisz więc.
Tak, tak. Ogólnie Pan Jezus powiedział świętej siostrze Faustynie, że jeżeli, jeżeli nawet największy grzesznik pomodli się w godzinie miłosierdzia koronką do Bożego Miłosierdzia, to wszystkie, wszystkie nawet najbardziej śmiertelne grzechy, wszystkie po kolei zostaną mu odpuszczone i będzie w niebie, jeżeli się nawróci.
O, tego to właśnie nie widziałem. Czy widziałem, że to jest bardzo ważne, bo też ksiądz podał mi takie świadectwo. To dużo o tych świadectwach, ale tak, że jakiś człowiek po prostu tam zabłądził, jak zwykle, no, lubił seks i takie rzeczy, no i po prostu mm, ksiądz mu mówi, odmawiaj koronkę Bożego Miłosierdzia, to cię wyzwoli. I rzeczywiście ukrywał się w łazience z obrazkiem Najświętszego Serca Pana Jezusa i płakał, odmawiając koronkę i w końcu to mu pomogło. Także naprawdę ja sam też wiele razy modliłem się. Czasami zapominam niestety, bo to tak... No to przepraszam. No tak, Michale, kontynuuj, co tam jeszcze jest, bo nie, nie wiem, co tam mówię.
I ja, ja przyznaję, że najbardziej można odczuć obecność Pana Boga, jak się jest w kościele i jest Pan Jezus wystawiony w monstrancji. Powiem, powiem po prostu przepiękne uczucie. Ja polecam bardzo serdecznie, jak będzie Najświętszy Sakrament, uklęknąć bardzo blisko Pana Jezusa i na przykład położyć rękę na monstrancji. Powiem, no niesamowite. Robi wrażenie, a zwłaszcza na nocnej.
Tak samo jak ja mogę powiedzieć, jak przygotowałem się do bierzmowania, moi drodzy, nasi, nasi drodzy słuchacze, że jak na końcu, yy, znaczy <laughs> może nie na końcu, no przy końcówkach przy, przygotowań to po prostu tak ksiądz nasz po prostu Powiedział, że dotkniemy, każdy dotknie monstrancji za coś podziękuje Panu Jezusowi. No i kiedy rzeczywiście przyszła na mnie kolej, troszkę z taką obawą i lękiem, pod... no nie dlatego, że się boję Pana Jezusa, nie, po prostu jakąś taką dziwną, nie umiem tego nazwać, może nie tyle co lęk, ale taki, nie umiem tego nazwać, po prostu taka, takie uczucie poko- może nie pokory, takiego wzruszenia i powiedziałem, dziękuję Panie za światło, które mi zsyłałeś, czy coś takiego, już nawet nie pamiętam, co to dokładnie powiedziałem, ale rzeczywiście była ta obecność, rzeczywiście czuło się to, co, może nie tak dokładnie, może, no może, nie wiem, może byłem bardziej skupiony na tym, na tym wrażeniu, przepraszam, <laughs> jeśli ten, ale rzeczywiście była ta obecność, to się czuło po prostu.
Także, Rafale, czy jeszcze chcesz coś dodać, bo szczerze musimy kończyć, bo jak będzie za długa audycja, to no sorry.
No po prostu mm, jeszcze jedna myśl taka, że zbawienie jest udziałem każdego człowieka i yy, każdy człowiek jest niepowtarzalnym cudem. No i, no i no po prostu nie, nie, nie odwracajmy się od naszego Stwórcy. No to taka prośba. Dziękuję za...
Ja, ja też jestem tego samego zdania, że jakby każdy, każdy człowiek powstał z miłości naszych rodziców i Pana Boga. Bo my już, my już jak byliśmy w, w łonie swoich matek, już, już Pan Bóg nas ukochał od razu, od poczęcia.
Dokładnie. Jest taki psalm zresztą. Ukształtowałem cię w łonie matki, zanim wyszedłeś na świat.
<clears throat> Jest coś takiego, potwierdzam.
Jest taki psalm, jest, ja słyszałem coś takiego.
Jest.
Coś tam, trzymałem się za rękę wtedy, kiedy, kiedy ty nie pamiętasz, jak, znaczy coś takiego, że trzymałem się za rękę na, w łonie matki jeszcze zanim ty coś tam zacząłeś mówić, czy jakoś tak, nie pamiętam właśnie do końca tego psalmu. Jak ktoś chce, niech sobie sprawdzi, nie pamiętam wersu, który to psalm.
I ja myślę, Rafale, że na chwilę zrobimy pauzę.
Ale zanim jeszcze to, chociaż mm, mój kolega Michał się rozłączył, ja, y, nasi drodzy słuchacze, pozdrawiam was w jego imieniu i w swoim. Do zobaczenia wkrótce.